Witam serdecznie na kanale. Milczałem przez dłuższy czas i taki był mój zamiar. Skoro jednak przerywam milczenie, to pozwólcie, że już na samym początku, zanim zaczniemy rozważania, postaram się wytłumaczyć przed odbiorcami, dlaczego przyjąłem taki styl. Dlaczego już nie raz zdarzyło się, iż zamilkłem? Otóż mój styl nie jest dziełem przypadku, lecz jest reakcją na styl heretyków. Po prostu doskonale ich znam. Wiem, że oni też czytają Biblię, dlatego rozumieją słowa: żelazo ostrzy się żelazem, a zachowanie swojego bliźniego wygładza człowiek. Na tej właśnie podstawie wiele razy próbowali wpływać na content tego kanału, treść i częstotliwość publikacji, manipulując subskrypcjami, lajkami oraz komentarzami. Niektórzy z nich swoje własne, nieprzemyślane do końca komentarze sami usuwali, a potem, a jakże, w komentarzu zarzucali mi, że ja je usuwam. Słowem, dzieci specjalnej troski. Tymczasem nas nie przestał obchodzić ich los. Chociaż rozstaliśmy się z ludźmi, z którymi kiedyś modliliśmy się, śpiewaliśmy pieśni chwały i ogólnie spędziliśmy wiele czasu, to jednak nadal monitorujemy ich postępowanie oraz owoce, jakie zbierają, trwając wciąż w swoim buncie. Widzimy, jak powoli życie im się sypie, tak samo jak rozsypują się ich zbory i non-stop dochodzi w nich do roszad. I teraz mógłbym podać wiele przykładów, ale oczywiście mamy RODO, dlatego nie chciałbym jeszcze operować nazwiskami i robić sobie jaja z ich pogrzebów. Przeciwnie, bardzo chętnie i z wielką powagą uczestniczę w pogrzebach znanych mi heretyków, bolejąc przy tym, że nie dali się przekonać. Wielu z nich już zakończyło swoją doczesność, widziałem trumny z ich ciałami i rzeczywiście w ich przypadku już tylko śmierć może zmienić, naprawić ich duszę, bo za dni życia w ciele na własne życzenie stali się niereformowalni. Tak bardzo chcieli reformować, naprawiać Kościół powszechny, że sami przy tym zmienili się w beton.
Moje ostatnie publikacje nie zostały przyjęte z aplauzem, ale to bardzo dobrze, bo ja, czekając na rozwój wydarzeń, chciałem tylko sygnalizować nimi, że kanał nie umarł i prace nad kolejnymi nagraniami trwają nieustannie. Weźcie proszę poprawkę na fakt, że nadal pracuję zawodowo i to w bardzo uciążliwym systemie czterobrygadowym. Nadto mamy trójkę dorastających pociech. To są ostatnie lata przed wkroczeniem naszych latorośli w dorosłe życie. Dlatego decyzje o dzieleniu czasu i wygospodarowanie go na działalność publiczną nie należą w moim przypadku do łatwych. Tak więc przyjmijcie proszę moje wytłumaczenie i teraz, kiedy blok apologetyczny mamy już za sobą, kiedy udowodniliśmy heretykom na wiele różnych sposobów, że się mylą, to pozostaje nam zrobić kolejną rzecz. Z wielką uwagą przyjrzeć się pomnikowi globalnego protestantyzmu, w tym jego naszej, rodzimej wersji, bo i taka istnieje, aby zbadać, jakim piętnem protestantyzm odbił się na ciele Chrystusa. Bo, żeby zrozumieć, dlaczego Kościół dzisiaj wygląda tak, jak wygląda, co oczywiście bardzo nie podoba się współczesnym heretykom, tak jak nie podobał się tamtym, starożytnym. Otóż, aby ten cel osiągnąć, trzeba wcześniej zrozumieć procesy dziejowe, którym Kościół podlegał. I jednym z nich był proces konfrontacji, dialogu Kościoła z różnymi ugrupowaniami heretyckimi, który trwał od czasów apostolskich, a nawet wcześniej i przez wszystkie wieki. W tym dialogu bowiem najważniejsze jest, że Kościół kierował się pouczeniem zaczerpniętym z Tory, albo inaczej Pięcioksięgu Mojżeszowego, i dlatego właśnie, że Kościół w duchu Nowego Przymierza wypełniał postulaty prawa Bożego, takowy pomnik, jak go nazwałem, globalnego protestantyzmu, w ogóle zaistniał, przetrwał i wpłynął na ogólny wizerunek Kościoła. Jest on obecny w Kościele i tylko w Kościele możemy go zobaczyć. Próżno go szukać na świecie. Tam zazwyczaj nie ma nawet po nim śladu. W takim razie jaką lekcją z Tory kierował się Kościół, budując wspomniany pomnik? Przejdźmy do tego fragmentu, zacytuję protestancki przekład. Czwarta Księga Mojżeszowa, rozdział 16. Wtedy Korach, syn Ischara, syna Kehata, syna Lewiego oraz Datan i Abiram, synowie Eliaba i On, syn Peleta z synów Rubena, zbuntowali się przeciwko Mojżeszowi A wraz z nimi 250 mężów izraelskich, książąt zboru, powoływanych na uroczyste zebrania, mężów znakomitych, połączyli się, by wystąpić przeciwko Mojżeszowi i Aaronowi i rzekli do nich: Dosyć tego, cały bowiem zbór, wszyscy w nim są święci i Pan jest wśród nich. Dlaczego więc wynosicie się ponad zgromadzenie pańskie? Gdy to Mojżesz usłyszał, padł na oblicze swoje, a potem przemówił do Koracha i do całego jego zastępu. Jutro ukaże Pan, kto jest jego i kto jest święty i może zbliżyć się do niego. Kogo zaś wybierze, temu pozwoli zbliżyć się do siebie. Tak uczyńcie ty, Korach, i wy, cały zastęp jego. Weźcie sobie kadzielnicę i włóżcie w nie ogień i jutro nasypcie nań kadzidła przed Panem. Ten mąż, którego Pan sobie obierze, będzie świętym. Dość tego, synowie Lewiego. I rzekł Mojżesz do Koracha: Posłuchajcie, synowie Lewiego, czy wam było za mało, iż Bóg Izraela wyróżnił was w zborze izraelskim, aby was zbliżyć do siebie, byście mogli sprawować służbę w przybytku pańskim i stawać przed zborem, aby im służyć? Pozwolił tobie, a z tobą wszystkim twoim braciom, synom Lewiego, zbliżać się do siebie, a wy żądacie jeszcze i kapłaństwa? Dlatego ty i cały twój zastęp połączyliście się, aby wystąpić przeciwko Panu. Kim zaś jest Aaron, że szemrzecie przeciwko niemu? Dalej czytamy. I rzekł Mojżesz do Koracha: Ty i cały twój zastęp oraz Aaron stawcie się jutro przed Panem. Weźcie każdy swoją kadzielnicę i nałóżcie na nie kadzidła i złóżcie przed Panem każdy swoją kadzielnicę, razem 250 kadzielnic. Ty i Aaron też, każdy ze swoją kadzielnicą. I wziął każdy swoją kadzielnicę i włożyli w nie ogień i nasypali kadzidła i stanęli u wejścia do namiotu zgromadzenia, a także Mojżesz i Aaron. A Mojżesz rzekł: Po tym poznacie, że Pan mnie posłał, abym dokonał wszystkich tych czynów i że z własnej woli nic nie czyniłem. Jeżeli oni umrą taką śmiercią jak wszyscy ludzie i spotka ich los wszystkich ludzi, to nie Pan mnie posłał. Lecz jeżeli Pan dokona rzeczy nadzwyczajnej, że ziemia otworzy swoją czeluść i pochłonie ich oraz wszystko, co do nich należy, i żywcem zstąpią do podziemi, wtedy poznacie, że ci mężowie zbezcześcili Pana. A gdy wypowiedział wszystkie te słowa, rozstąpiła się ziemia pod ich nogami. Ziemia rozwarła swoją czeluść i pochłonęła ich oraz ich domy, i wszystkich ludzi Koracha, i cały ich dobytek. Oni zaś wpadli ze wszystkim, co mieli, żywcem do podziemi, a ziemia zamknęła się nad nimi. Tak zginęli spośród zgromadzenia.
Wreszcie epilog tego wydarzenia, czyli rozdział 17. I przemówił Pan do Mojżesza tymi słowy: Powiedz do Eleazara, syna Aarona, kapłana, niech pozbiera kadzielnicę z pogorzeliska, a ogień niech rozrzuci daleko. Były bowiem poświęcone kadzielnice tych, którzy swój grzech przypłacili życiem. Przekujcie je więc na blachy na pokrycie ołtarza, gdyż oni przynieśli je przed Pana, więc są poświęcone. Niech będą znakiem dla synów izraelskich. Wziął więc Eleazar kapłan miedziane kadzielnice, które przynieśli ci spaleni, i przekuli je na blachy na pokrycie ołtarza. Jest to przypomnienie dla synów izraelskich, ażeby żaden obcy, który nie jest z rodziny Aarona, nie przystępował do kadzenia przed Panem i aby nie stał się podobnym do Koracha i jego zastępu, jak mu to powiedział Pan przez Mojżesza. Zauważcie, iż po buncie tej nieodpowiedzialnej republiki kolesiów oraz interwencji Bożego przywództwa, ołtarz całopalny nie wyglądał już tak, jak wyglądał na początku, gdy został zbudowany przez napełnionych Duchem Świętym Becalela i Oholiaba. Już wizerunek ołtarza nie był zgodny z niebiańskim wzorcem ukazanym na górze. Każdy Izraelita mógł to zobaczyć i musiał się z tym zgodzić. Nigdy też nie było mowy o tym, żeby te blachy z ołtarza zdjąć i przywrócić jego pierwotny wygląd. Przeciwnie, blachy miały pozostać do końca jako znak i jako pamiątka tego ordynarnego buntu. I tak samo jest z całym szeroko pojętym protestantyzmem, ze wszystkim, cokolwiek wyszło spod ręki protestantów. Cokolwiek sobie wyprodukowali, wymyślili, od początku podlegało to osądowi Kościoła i Kościół obchodził się ze spuścizną po heretykach dokładnie w taki sam sposób. Pięknie uczył o tym Orygenes w 9. homilii do Księgi Liczb. I tutaj cytat. W pewnym miejscu Pan wyraźnie mówi przez proroka: Moje zamysły nie są jak zamysły wasze, ani myśli moje nie są jak wasze. Gdyby dzisiaj sprawę tę osądzali ludzie, gdyby zwierzchnicy Kościoła oceniali tych, którzy na przykład głosząc naukę różną od nauki kościelnej, ponieśli karę pomsty Bożej, czyż nie sądzono by, że wszystkie ich słowa, cała ich nauka oraz pozostawione po nich pisma powinny zginąć razem z ich popiołami?
Jednakże wyroki Boże nie są podobne do naszych wyroków. Posłuchaj, że z kadzielnic należących do ludzi, którzy powstali przeciwko prorokowi Bożemu, nakazano uczynić blachy na obicie ołtarza. Korach symbolizuje tych, którzy powstają przeciwko wierze Kościoła i przeciw nauce prawdy. Napisano więc o Korachu i jego bandzie, że w miedzianych kadzielnicach złożyli kadzidło zapalone obcym ogniem. Bóg więc nakazuje rozrzucić i rozproszyć obcy ogień. Natomiast co do kadzielnic, to powiada: ponieważ zostały poświęcone, uczyń z nich cienkie blachy i umieść jako obicie ołtarza, bo złożono je w ofierze dla Pana i są poświęcone. Moim zdaniem wskazuje to, że kadzielnice, które Pismo nazywa miedzianymi, symbolizują Pismo Święte. Heretycy, umieszczając w tym piśmie obcy ogień, to znaczy wprowadzając w nie sens i znaczenie obce Bogu i prawdzie, ofiarowują Bogu nie miłe, lecz przeklęte kadzidło. Dlatego kapłani są symbolem Kościoła. Jeśli kiedyś wydarzy się coś podobnego, to wszystko, co jest obce prawdzie, powinno zostać całkowicie wyrzucone z Kościoła Bożego. Jeśli jednak wśród słów heretyków znajdują się jakieś stwierdzenia z prawa Bożego, to nie należy ich odrzucać razem z tym, co się sprzeciwia prawdzie i wierze. To bowiem, co z Pisma Bożego pochodzi, jest ofiarowane Panu i uświęcone. Można jednak również w inny sposób rozumieć polecenie, które nakazuje, by kadzielnice grzeszników zostały włączone do ołtarza i połączone z nim. Przede wszystkim nie bez znaczenia jest, że nazwano je miedzianymi. Gdy bowiem chodzi o prawdziwą wiarę i prawidłowe głoszenie Słowa Bożego, Pismo mówi o przedmiotach srebrnych albo złotych. Blask złota oznaczać ma czystość wiary, a sprawdzone w ogniu srebro symbolizuje wypróbowane słowa. To zaś, co jest określane jako miedziane, polega wyłącznie na dźwięku głosu, a nie na prawdzie ducha i jest, jak stwierdza apostoł, jako miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Jeśli przeto postawimy owe miedziane kadzielnice, to znaczy głosy heretyków na ołtarzu Bożym, gdzie płonie boski ogień i gdzie głosi się prawdziwą wiarę, wówczas przez porównanie z fałszem doskonale zajaśnieje prawda. Gdyby bowiem nauka kościelna była nieskomplikowana, gdyby nie towarzyszyły jej żadne twierdzenia pochodzące z nauk heretyckich, wiara nasza nie mogłaby się ukazać tak jasno i w sposób tak wypróbowany.
Oznacza to, trzeba otoczyć ołtarz kadzielnicami heretyków, aby dla wszystkich jasna i wyraźna była różnica, jaka istnieje między wiernymi i niewiernymi. Gdy bowiem wiara kościelna zacznie błyszczeć jak złoto, a jej głoszenie zajaśnieje dla widzów jak wypróbowane w ogniu srebro, wówczas w tym większej hańbie i szpetocie głosy heretyków okażą się brudne jak bezwartościowa, pozbawiona blasku miedź. Tyle Orygenes. Jego homilia jest dodatkowym potwierdzeniem, że taką właśnie praktykę Kościół stosuje nieustannie i to od starożytności. Bo przecież od starożytności mierzy się z różnymi formami protestantyzmu. A dodatkowym, ponieważ niezależnie od świadectwa Orygenesa, każdy zainteresowany tematem może taki pomnik dostrzec w realu, jeśli tylko skieruje swoje kroki do Kościoła. To jest to, czego heretycy nie mają i nigdy nie będą mieli. Wielowiekowego i trwałego pomnika buntu tych, którzy sprzeciwili się prawdzie. Na pewno nie im, ponieważ sprzeciwu wobec buntowników nigdy nie wolno nazywać buntem. Dlatego nikt nie może być zdziwiony faktem, że wizerunek Kościoła był uzupełniany przez cały ten długi czas, gdy episkopat reagował na wybryki heretyków i, mówiąc obrazowo, dodawał kolejne blachy z ich kadzielnic do swojego depozytu. Więc heretycy, jeśli mają jakieś pretensje do Kościoła, że on dzisiaj po tych wszystkich przebojach wygląda tak, jak wygląda, to ci biedacy po prostu pomylili adresy. Tymczasem Kościół nie zamierza wracać do pierwotnego wizerunku, ba, nie wolno mu tego robić, czego nie chcą zrozumieć heretycy, odurzeni fałszywą ideą restauracjonizmu. Oni chcą zbudować sobie taki wizerunek, w którym nie ma żadnych pomników buntu. Posuwają się wtedy do granic absurdu. Jak jest z ludźmi, którzy działali w zborach, a potem odeszli? Zobaczcie, od razu się po nich sprząta. Czyści wszystko, cokolwiek uczynili, cokolwiek zostawili dobrego, Bożego, nawet to zostaje zlikwidowane, usunięte i już po kilku latach mówią, nigdy nie było u nas takiego. W związku z tym żaden heretyk nie ma szans udowodnić opinii publicznej, że jest stróżem prawdy. Skoro definitywnie likwidują wszelkie ślady jakiejkolwiek opozycji ze swoich środowisk, skoro wszystko tuszują, a nawet ośmielają się pisać swoją historię na nowo, to co może czuć u nich dusza ludzka dążąca do chwały, czci i nieśmiertelności? Nigdy nie będzie mogła trwale utożsamiać się z takim środowiskiem, gdzie wszystko przemija i gdzie nie ma żadnych pomników. Ecclesia reformata et semper reformanda od początku swojego istnienia skazana jest na porażkę w każdej konfrontacji z pełnym depozytem Kościoła.
Dobrze, myślę, że teraz możemy już, mówiąc obrazem z dzisiejszej lekcji Tory, przyjrzeć się z bliska niektórym z blach Korachitów wyeksponowanych na katolickim ołtarzu. I zaczniemy od pierwszego miotu buntowników, czyli od judaizantów. Znamy wszyscy dialog episkopatu z uczniami od Jakuba. Ich tezy od razu zostały odrzucone. Nie mieli racji, stawiając utrzymywanie praktyk judaistycznych jako warunek osiągnięcia zbawienia przez wierzących z narodów. Ale skoro ich późniejsi naśladowcy nie przestawali wzburzać serc wierzących, to Kościół zbudował im pomnik, przaśny chleb eucharystyczny. Wcale nie musi taki być, lecz na ołtarzu Nowego Przymierza już pozostanie, jak blachy Korachitów. Co jeszcze w Eucharystii pozostanie pamiątką po buntownikach? Na przykład tabernakulum, taka blaszana skrzynka z drzwiami zamykanymi na kluczyk, w której przechowywany jest wspomniany chleb. A dlaczego wprowadzono taki element? Otóż zdarzały się przypadki kradzieży owego chleba, gdy był przechowywany w łatwo dostępnym miejscu. Jak myślicie, kto tak postępował? Komu zależało na spożywaniu komunii bez społeczności? Zobaczcie, wystarczył kawałek blachy, żeby trwale nauczyć szacunku do komunii tych, którzy go nie chcieli mieć. Podobnie jest ze składem apostolskim. Czy wypowiadano by go po dzień dzisiejszy w takiej właśnie formule, gdyby wcześniej wielu heretyków nie próbowało wywrócić do góry nogami reguły wiary? Nie trzeba się wysilać, żeby w credo nicejsko-konstantynopolitańskim znaleźć pozostałość kadzielnic Arian i pneumatomachów przekute na tą właśnie formułę. I choćby wszyscy heretycy świata skrzyknęli się i domagali zmiany tego credo, to Kościół tego nie uczyni. Blachy po tych bluźniercach pozostaną głośno proklamowaną pamiątką aż do Dnia Pańskiego. Tak samo jest ze świętami Bożego Narodzenia. Gdyby starożytni protestanci nie rozpowszechniali nachalnie fałszywej gnozy, negującej prawdziwość człowieczeństwa Jezusa Chrystusa, gdyby nie kadzili obcym ogniem, to Kościół nie wprowadziłby tych świąt, aby podkreślić i uczcić narodziny ubóstwionego człowieczeństwa. I to święto już zostanie na stałe, jak kolejna blacha po kolejnej herezji. A teraz spróbujmy przyjrzeć się tezom Lutra i Kalwina, tak jak przyglądał im się urząd nauczycielski Kościoła na Soborze Trydenckim. Więc gdy się przyjrzał, to również obszedł się z nimi dokładnie tak, jak Eleazar obszedł się z kadzielnicami Korachitów. Odrzucił fałszywe tezy, a te, które nie godziły w prawowierność, zbył milczeniem. Bo dlaczego miałby negować kanony starożytnego Kościoła, które oni nieświadomie cytowali?
I zobaczcie, co się później stało. Jak Luter i Kalwin zaczęli igrać z obcym ogniem, tak następcy tych heretyków po dzień dzisiejszy sobie igrają. A dlaczego nie są przy tym posłuszni tezom swoich guru, których episkopat nie odrzucił? Może mi ktoś odpowiedzieć na to pytanie? I kończąc, poświęćmy jeszcze trochę czasu na analizę pomnika polskiego protestantyzmu obecnego w Kościele katolickim. Analiza będzie krótka, ponieważ protestantyzm w Polsce jest malutki. To zjawisko marginalne. Mimo tego udają takich, jakby byli silni, wpływowi i mogli zrobić wszystko. W praktyce jednak w porównaniu do Korachitów oni sami potrafią niewiele. Przypominam, tamtych Tora określa hebrajskim terminem Ansze Shem, mężowie imienia. A polscy protestanci co sobą reprezentują? Pokażcie mi polskiego protestanckiego prezydenta, polski protestancki rząd, protestanckiego ministra, sędziego, prokuratora czy artystę wysokich lotów. Prawda jest taka, że oni są tutaj zapleczem narodu i nie mogą mieć zbyt wielkiego wpływu na społeczeństwo w otwartej konfrontacji, więc uciekają się do metod partyzanckich. Obcy ogień rozpowszechniają, machając ludziom przed nosami bibułą, czyli sfałszowanymi przekładami Biblii, które popełnili. Począwszy od Biblii Brzeskiej, zasponsorowanej przez zdrajców ojczyzny, czyli Radziwiłłów, poprzez gdańską, nieudaną rewizję brzeskiej, dalej Brytyjkę, której sama nazwa sugeruje, że obcy ogień został najpierw zaimportowany, aby później dopiero stał się polski, oraz następne wersje kadzielnic Koracha i jego zgrai, przewrotnie przez nich określone niesfałszowanym duchowym mlekiem. Cóż, Kościół, mierząc się z taką formą buntu, mógł zrobić i zrobił tylko jedno. Unowocześnił własne przekłady, wzbogacił je w interlinie, rozbiory gramatyczne zdań, indeksy, potężne słowniki i zaangażował, posłuchajcie uważnie, protestanckie wydawnictwo do ich rozpowszechnienia. Kościół to wszystko zrobił, chociaż sam tych tłumaczeń nie potrzebuje. Ale rozumie, że potrzebują ich owieczki, które jeszcze są w szponach polskich korachitów, żeby się z tych szponów wyrwać. Bo skoro reformacja w Polsce odbyła się na piśmie i tylko piśmie, to kapłańska kontra też musiała odbyć się w ten sposób. Dlatego polski protestant wracający na łono Kościoła zawsze będzie czuł się w nim jak w domu. To właśnie sprawił pomnik polskiego protestantyzmu. I jeśli regularnie będzie uczęszczał do kościoła, to ten pomnik regularnie będzie dawał mu do myślenia, tak jak Izraelicie pielgrzymującemu do świątyni regularnie dawały do myślenia blachy Korachitów na ołtarzu Bożym. Amen.